Witam, witam was, kochani, witam. Nie ma dźwięku, już jest dźwięk, słyszycie mnie? Mówię, że wideo mi się przerwało, to które nadawałem poprzednio. Jest to wideo, które zacząłem używać do tego, żeby tłumaczyć z Gai, z YouTube'owego kanału Gai, ale ja widziałem mnóstwo wideo różnego rodzaju, mnóstwo kanałów, które wykorzystywały wideo z Gai i nikt tego nie blokował, nie? Więc nie wiem, co tutaj się dzieje. Czegoś takiego jeszcze nie miałem. Wszystko mi padło. Więc prawdopodobnie automatyczne boty się włączyły YouTube'owe, <laughs> żeby po prostu no, przerwać nam te nasze dzisiejsze rozważania. Ja tutaj wchodzę tylko, żeby nie będę tego dokończał, bo słuchajcie, bo to no, od razu nam to wymiecie, ale no to tylko tak przelecę bez dźwięku. To wideo, jak pójdziecie do końca, możecie je oglądnąć. Nie wiem, czy jest polskie tłumaczenie, ale pokazuje właśnie już tyle lat do tyłu, że były te przypuszczenia o istnieniu struktur podziemnych pod piramidami. I no, tak jak mówiłem w poprzednim wideo, nie były to żadne jakieś piramidy, które służyły jako grobowce, tylko to struktury energetyczne. No i to kurczę, no nie, szkoda, że nie mogę wam do końca tego przetłumaczyć, bo to jest super wideo, które nam tutaj pokazuje, o co chodzi, ale Możecie je znaleźć, nie? Jak pójdziecie na gaia.com 7 levels below Giza. To jest tam właśnie około 20 kilku minut to wideo i możecie je oglądnąć. Mia Ram, Andy, jesteś niewygodny. Nie, no <laughs> po prostu YouTube nie lubi, jak ktoś tam coś kopiuje. Chociaż to wideo chyba nawet jest za darmo, można je znaleźć na YouTubie, więc nie wiem, o co chodzi. Ale no nic, dałem wam początek takiego, no, haczyk do myślenia i pokazuje, że ludzie już o tym wiedzieli od dawna, że te całe historie z podziemnymi jakimiś miastami, a tutaj no, strukturami pod piramidami miały miejsce, są z nami, były z nami cały czas, tylko nas cały czas okłamują i nie mówią, o co chodzi do końca. Ja myślę, że to są szokujące wiadomości, jeżeli one są prawdziwe, nie? Bo dużo naukowców tych głównego nurtu nie wierzy w to i nawet chyba nie chce sprawdzać, ale podejrzewam, że jeżeli jest to prawda, to to wypłynie prędzej czy później na wierzch, więc nie mamy się czym przejmować. Te struktury po prostu no, są tak masywne, że trudno przejść z boku obok tego i nic o tym nie mówić. Nie? No a jak ja czekałem kilka dni, żeby zobaczyć, jak to się rozwinie, wygląda na to, że no coś w tym jest, nie? Coś tutaj naprawdę działa w tym kierunku, że to nie jest jakaś tam bujda, że to ktoś wymyślił specjalnie, żeby zrobić kolejną teorię spiskową. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Ja, kochani, będę się z wami żegnał, bo jest już późno. Andy, umieść link. Dziękuję. Zaraz, poczekajcie, ja zaraz znajdę to wideo, które jak pójdziemy na, ja zaraz je gdzieś tutaj mam w historii, jak pójdziemy na Gaia, na YouTube channel, to tam można, o proszę bardzo, to jest część tego tylko. Zobaczcie, to.
Ja je znalazłem. Poczekajcie, tylko tutaj
Mission Control, we are now monitoring.
wkleję. Szybciutko. To jest prosto właśnie z Gai. Nie? To jest to wideo. Proszę bardzo, wklejam wam link na czacie. Na pewno można sobie tutaj przetłumaczyć subtitles, ale tłumaczenie. Czekajcie, jak je włączyć? Ja nigdy z tego nie korzystałem, ale podobno auto translate. O, mamy Polish. Trzeba znaleźć. Gdzie jest Polish? Polish. Zobaczymy, czy to leci.
Were able to store the records, the histories, the writings, and examples of technologies from their time that would be preserved for future.
O, no właśnie, widzicie, można sobie tak to przetłumaczyć. To oglądnijcie to do końca. Ja nie będę tutaj <laughs> dalej ryzykował, no bo zaraz znowu wytną nam tu live. A was zapraszam na niedzielę. Na niedzielę, jak Grzegorz Skwarek się wyrobi, to zrobimy super długi taki live, gdzie tam będziecie mogli zadawać pytania. Grzegorz już od jakiegoś czasu tutaj nie był u mnie, ale jak teraz zrobimy ten program, to będzie bomba. On powie dokładnie o tym, co czeka nas astrologicznie mówiąc w następnych kilku latach. Rozwieje różnego rodzaju właśnie bzdury, o których ludzie mówią tutaj dookoła. Pokażę wam, jak astrologia, dlaczego astrologia jest królową nauk i zobaczymy, czy będzie wam się to podobało. Mam nadzieję, że tak. I będziemy działać dalej. Ja jeszcze tylko, poczekajcie, przeglądnę, może jak już jestem z wami, to przeglądnę najnowsze wiadomości. Może coś się wydarzyło po drodze. No, tak jak mówię, tu wymiotuję tymi politycznymi rzeczami. To akurat nie chce mi się za bardzo nic nawet słuchać, bo to jedna wielka matnia taka. I w Polsce, i tutaj. No macie w Polsce kampanię, to jeszcze Jeszcze coś tam, no musicie działać. My tutaj już jesteśmy po kampanii, więc możemy oczywiście odpocząć, ale cały czas się w Stanach Zjednoczonych tyle dzieje, że jakby ktoś chciał to komentować, to trzeba kolejną pracę sobie z tego zrobić. <laughs> Ja nie mam na to czasu, a jak będzie się coś działo ciekawego, to wam powiem. No cały czas widzę, że są ciągle nowe informacje o tych piramidach, prawda? A jak pójdziemy na X po polsku, dużo, dużo, na pewno słyszeliście, prezydent Trump ogłosił, że będziemy mieli nowego myśliwca F-47. 47 to chyba się nie wzięło tak o z niczego, bo on jest 47. prezydentem. F-35, następny powinien być F przynajmniej 36, może 40, nie 47, ale wiadomo dlaczego. No mam, słuchajcie, ostatnio widziałem kilka filmów, przysłali mi ludzie takich, nie pokazywałem wam, to właśnie mówiłem o tym. Czasami na tym X można dostać zawrotu głowy, bo wszelkiego rodzaju informacje się tutaj powtarzają albo są tak niektóre drastyczne, że no, że trudno je przetrawić, o tak można powiedzieć. No, Trump walczy cały czas z tymi demonami, ale na razie wygrywamy tą walkę i nie przejmujemy się tym, co tam, jak krzyczą demokraci czy też lewacy, po prostu trzeba iść do przodu, niszczyć ten stary układ, budować nowy. Jackowski mówi, że Trump musi bardzo na siebie uważać. No, mamy przepowiednie już, że tutaj w 2025 roku zginie, że przestanie funkcjonować. Ja myślę, że demokraci nigdy nie przestaną chcieć pozbyć się go w jakikolwiek sposób by mogli, ale no, pan Jackowski już dużo miał przepowiedni, które się nie sprawdziły albo sporadycznie sprawdziły. Ja do niego napisałem, chciałem się z nim skontaktować, żeby właśnie zrobić programy o Trumpie, ale w ogóle się nie odezwał. Także no, może mieć no, swoją opinię. Ja raczej nie sądzę, że pozbędą się w tej chwili Trumpa, bo Trump Umacnia swoją pozycję i jakby się go pozbyli, to natychmiast wskakuje Vance, który jest jeszcze gorszy od Trumpa. Także z punktu widzenia globalistów, to oni by zamienili, wpadli z deszczu pod rynnę, więc... Ale bądźmy przygotowani na wszystko. Jeżeli tak się stanie, to znowu będziemy mieli wielkie turbulencje na świecie. Pozdrawiam was, kochani. Będę już tutaj kończył, bo pora. No i tak jak mówię, no sorry, że nie udało nam się dokończyć tego filmu. Tutaj, gdzie on był? Tego tutaj, Underworld, tych systemach podziemnych pod Gizą, ale zobaczcie go sobie, podałem wam tutaj link. Jest, to bardzo ładnie się koreluje z tym, co mówiłem w tym poprzednim wideo i to z tymi odkryciami w tej chwili, bo coś jest na rzeczy. Agnieszka Siedel Jackowskiemu przełożeni nie pozwolą. Nie, ja wiem. Podejrzewam, że po prostu może mu się nie chce, albo może mnie po prostu nie lubić. No tak jest. Nie? Jest dużo ludzi, którzy nie lubią mnie, <laughs> nie chcą nic ze mną robić, więc nie ma problemu. Ja nie mam z tym problemu, tylko po prostu tak wam mówię, że po tym zamachu tam właśnie w lipcu na Trumpa w tamtym roku, no napisałem do niego, do niego jest, na jego stronie jest telefon, więc on ma WhatsAppa, napisałem i e-mail, i na WhatsAppa nie było żadnej odpowiedzi. Także no to każdy ma swoją wolę, ale ja sam z moimi gośćmi tutaj mamy tak dużo do powiedzenia, że mamy dużo materiałów do przerobienia. Jak pan Jackowski się na przykład zgłosi, to nie ma problemu. Ja jestem otwarty na większość ludzi, oprócz zdrajców, oprócz ludzi, którzy, o właśnie, to zapomniałem wam powiedzieć jeszcze, oprócz tych, którzy zapisali się w swojej historii w ostatnich latach zhańbieniem siebie, tak jak na przykład pan ten, który startuje teraz na prezydenta, Bartosiewicz czy Bartoszewicz, ten, którego Jurek Zięba popiera. Ja nie mam nic przeciwko niemu jako człowiekowi, który może sobie tam żyć, ale teraz jego działania, które wykonał, wiadomo w jakim okresie, no dyskwalifikują go z naszego środowiska. Nie? To nie ma, ja nie mogę rozmawiać z taką osobą, bo wiem, że mówiliście, pisaliście do mnie, o, miałeś tam wywiady z Grzegorzem Braunem, czemu nie robisz z innymi ludźmi, tak jak na przykład z Arturem Bartoszewiczem. Nie mogę zrobić z tym człowiekiem żadnego programu, bo on nie zgadza się z moim sposobem myślenia, podejścia i z tym, co zrobiłem przez te wszystkie lata, kiedy pokazywałem wstręt tego systemu, ohydne maskowanie, te rzeczy, nie? I różnego rodzaju historie właśnie z ludźmi, którzy mieszkają w Palestynie. No a ten pan Artur Bartoszewicz, przypominam wam, możecie znaleźć na internecie, nic nie ginie, są filmy, które pokazują, jak nie pozwalał swoim uczniom wchodzić niezaszczypawkowanym, kazał nakładać szmaty. No i jest taki film, którym mówi, że no on to by chętnie rozdawał paszporty tym wszystkim, którzy zajmują w tej chwili terytorium Palestyny w kraju, który powstał po II wojnie światowej, no dawałby te paszporty, nie? Więc to w tej chwili, nawet jak on by najbardziej rozsądnie przemawiał, najbardziej mądrze mówił, jest inteligentny, nie? To nie ulega wątpliwości, to już go dyskwalifikuje, dlatego nie podstawiajcie mi takiego człowieka, bo ja nie ma sensu w ogóle w tej chwili rozdwajać się i ja myślę, że Grzegorz Braun jest jedynym kandydatem, Polakiem, który jest patriotą, który zasługuje na to, żeby być prezydentem, bo jest stały w tych swoich wszystkich wypowiedziach od lat, niezmienny, nie da się przekupić, nie da się, nie zmienia swojego zdania. Wyganiali go z Sejmu, kiedy było te maskowanie i pamiętacie, nie? No, a Bartoszewicz, no <laughs> zupełnie inaczej. Jeżeli ktoś jest jak chorągiewka i zmienia swoje poglądy, bo chce uzyskać jakiś tam efekt, to nieważne, co wam obiecuje, co mówi w tej chwili, jak nie znamy historii jego, no to może nas oszukać, prawda? Ale my znamy historię tych ludzi, a to on to jest małe piwo, ale ci wszyscy inni, ci ten Rafałek, nie? Ten Rainbow Rafałek, czy ten bokser <laughs> cały, czy kupa jeszcze innych, no Zachowywała się w parszywy sposób 5 lat temu. No i oni w tej chwili chcą się wybielić jakimś bliczem przed nami. Nie ma mowy, nie ma mowy. Trzeba być lojalnym, szczerym. Grzegorz Braun jest szczery, a ci wszyscy, no to są kłamcy nieszczerzy, zmieniają swoje zdania, więc nie wysyłajcie mi takich, nie będę przeprowadzał żadnej rozmowy z żadnym Bartoszewiczem, zresztą już mówiłem o tym wiele razy, ale trzymajcie się, kochani, bo ja już idę odpocząć. Wy też życzę wam miłej nocy, miłego dnia tutaj w Stanach Zjednoczonych. I Stanisław Stańczyk, brawo Andy, tylko Grzegorz Braun. No tak, tak, tylko, bo kto inny, pomyślcie, kto inny tak naprawdę może podchodzić tylko podejść do uratowania Polski, bo to nie jest takie proste. Tam mamy, tak jak tutaj mamy żmijowisko całe, gniazdo żmij, tam wy to samo macie, tylko w mniejszym stopniu, więc to trzeba być odważnym, naprawdę odważnym, żeby z takiej perspektywy jak Grzegorz Braun wchodzić w takie żmijowisko. Jest niebezpieczne nawet, nie? No ale on się nie boi, no i to trzeba mu uchylić czoła i podziękować, że w ogóle jest tak odważny i jest takim patriotą. Nie? Ale odbiegłem od tematu, dlatego że no, tamte poprzednie wideo, kurczę, nam przerwało i nie będę tutaj już go dokończał. Trzymajcie się, kochani. Do następnego razu.